Uwaga! Pierdolionowa próba nagrania filmu z głosem. Tutaj dam mikrofon, bo jest trochę za daleko. Nie wiem, czy mnie słyszeliście, to jest pierdyliardowa próba nagrania filmu z głosem. I nie gramy Bedwarsów, gramy dzisiaj w Capture the Flag. Nie wiem, jak to się mówi, ale Capture the Flag. No tak. O. To jest akurat fajne, bo od razu dostaje się darmową siekierę. To moim zdaniem fajne. O, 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 ile my mamy już? 2 na 3 flagi mamy. Dobrze, świetnie. O nie. Co tu się dzieje? Jakieś mechanie spamowe. Zabić go! Ej, co? A, no. Dobra, wygrywamy to. Tylko proszę cię, weź to zanieś. Jest! Wygraliśmy! Tylko dołączyłem trochę za późno. Jeszcze raz gramy. Dwa teamy po 12 osób. Pokażę wam w ogóle pod ten kanał takiego fajnego ziomka, którego warto subskrybować. Bo nie wiem, czy on już ma 100 subskrypcji, ale na 100 powiedział, że zrobi specjal, a więc nie wiem, czy zrobił specjal, czy nie zrobił jeszcze. O Jezu. Dobra, jestem super w parkour. To są moje umiejętności. Na konsoli ogólnie lepiej się gra w ten parkour, nie wiem czemu. W ogóle piszcie w komentarzach, co byście chcieli na następnym filmie, Robloxa czy Minecrafta. To te osoby, które mnie nie subskrybują, też mogą pisać. Bo jak tamten film bez głosu się wyświetleń, to myślę, że to będzie miał 17 wyświetleń. Bo jest głos.
W ogóle, gdzie my jesteśmy? A, poprzednio. Mam amnezję. A, to tutaj trzeba iść. Mhm. Moje umiejętności w parkour ten tutaj się tegują. No, Jezu! Już żyję. Boże, jakie lagi, no ja tylko obróciłem myszką, bez jaj. No nie mogłem skoczyć! Nie mogłem skoczyć! Ja nie wiem, ja naprawdę nie wiem. Mam takie lagi okropne, ja nie wytrzymię. Ja tu się mógł równie dobrze wyrobać, po prostu idę tędy. Mam chytry plan. To z flagą. No. A, dobra, to nasze. O, fajno! Ej no. Co to jest? No ja mam takie lagi, ja nie wytrzymam. Ja sobie muszę lepszy komputer kupić. Naprawdę. Dobra, mamy jedną flagę, to jest ważne. Boże, jakie ja mam lagi, no ja nie wytrzymam, naprawdę, no. Co to jest? Dobra, mamy kolejną, mamy kolejną. Leć do bazy, leć do bazy, leć do bazy, nie gonię cię. To trzeba lecieć do bazy. Trzeba im tego, flagi zabrać wszystkie.
W sensie gdzie? A, dobra. Ta. Dobra, mamy chyba już wszystkie flagi, z tego co widziałem. Chyba że zabili tam kogoś z naszych. Dobra, S. Wygraliśmy. Kurde, drugi raz. Czemu to jest tyle Steve'ów? Nie wiem. Już to gra tym skinem. A, bo mi się nie szczytały zaraz. Capture the flag. Jungle King. To jest fajne. Kingdom jest fajne. Nie przegram, to trudno. Dobra, nie, ja mam takie lagi, że ten parkour to ten. Dobra, staram się tym nie przejmować. Nie wiem, no. Może pewnie jak wy to oglądacie, to tego tak nie widać, ale mi to trochę przeszkadza, ale trudno. Nie wiem. A, już można, już można. A nie, czy tam się. Dawno w to nie grałem. Kiedyś była w ogóle taka mega fajna mapa. Co ty robisz? Czy oni już mają flagę pewnie. No, ja nawet nie mogę biegać. O Jezu. Dobra, mam nadzieję, że on tu przybiegnie z tą flagą. Ej, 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 ej. Co, zabiliście go? A, tu są skrzynki, no tak. W skrzynkach są czasami rzeczy, to sobie wezmę. To fajne akurat, że to są rzeczy.
Dobra. Ej, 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 no, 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 wiesz, pewnie. Dobra, to już nic nie ma. To co? Musimy im tą flagę ukraść po prostu. O co w tym chodzi? W sensie o to w tym chodzi, nie o co w tym chodzi. Typek jest AFK. Polaki. D. Jezu. Ja nie mam shifta wciśniętego, no nie mam. Nie, trzeba im pomóc, trzeba im pomóc. No, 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 zabudujcie to, zabudujcie to, dawajcie. No, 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 dawać, dawać. Takie z was koksy są. Ej, czemu oni mają jedną flagę już naszą? Ej, on tu wbiegł! Chyba. Czy nie wbiegł? Dobra, ja chcę ukraść jedną flagę. Boże. Jedną flagę i muszę iść ukraść. Widzicie, jakie to są lagi. No. Czemu my nie mamy ani jednej flagi? Ej, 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 ej. O, mamy jego zbroję, dobra. Ej, co oni tu pod ziemią robią?
Co jest? Prawie go zabiłem. O, zabiłem go! Dobra, tam jest gdzieś zbroja w tych kopalniach. Nie wiem, czy po nią iść. Nie, dobra, dam sobie spokój. Nie, Jezu, to jest długie. E, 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 e. Idź go! Dobra, nie, ja mam inny pomysł. Wyjdziemy stąd. To jest głupie. I zagramy w coś fajniejszego. Zagramy w inną wersję tego. Tylko mam nadzieję, że mi nie utnie nagrywania, bo jak tak, to będę bardzo zły i tak wrzucę ten odcinek w sumie. I nie wiem, czy mam w ogóle nie odłączone <laughs> słuchawki, co mnie trochę martwi, ale... W sensie, no, mikrofon czy się nie... ten... A nie, dobra, nie. Nie. Gites. Gites majonez kielecki. Pam, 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 pam. Oh. Gdzie to było? O! Zombie apokalipsa. To jest fajne. To... O Jezu. Recon. Defend. Zombie Run. Zobaczymy, co to jest. Dobra, już. Zobaczymy. A, to coś takiego. O, to jest fajne akurat. Ale go załatwiłem. Uciekać! O! Dobra, tędy, tędy. A! Kurde, no nie mogę biegać!
To zostawcie! No Jezu! Co oni tam robią? Muszę od nowa zacząć. A dobra. Ale szalony zombie run. O Boże. Ja nie mogę. Ale to jest szalone. Ej, spróbuję się tu wspiąć. Nie można niszczyć bloków. Kurde. Ale i tak się tu spróbuję wspiąć. Gdzieś znajdę jakiś ten. Chyba, że tu nie ma. O, jest. Aha. Ej, to jest tak jakby dziwne i <laughs> śmieszne jednocześnie. Tylko kurde, to już nie można. Dobra, od nowa. Jezu, ale mi to źle wychodzi. Dobra, to będzie długi odcinek, ja myślę. Tylko żeby się nie uploadował w nieskończoność. Bo ja tak miałem. Musiałem go usunąć oczywiście. Gramy albo ostatnie, albo przedostatnie teraz. Piszcie, czy mam grać w ogóle na Bedrock, czy na Javie. No. Przesunę ten mikrofon do buzi bardziej. Żeby mnie było słychać bardziej lepiej. Kurde. O, dobra. Dobra, muszę wyjść z tego spawna. Survival mod to jest taka anarchia, można powiedzieć, tylko bez spawnów i w ogóle. Skyblock, wiadomo. Nie, nie survival mod. Skywars też nie. Może Bedwars? O, dobra. Chaos moda. Po 12 osób. Ej, czemu mnie wyrzucił tego serwera? Dobra, jednak nara. Niech to będzie trwać równo 19 minut. Pa. Cześć. Witam.